Siema, oto mój pierwszy odcinek na tym kanale i ze mną są y, ten admin, y, helper i jeszcze, znaczy admini, y, budownik i helper. Przedstawcie się.
Nie helper, tylko hub admin. Bartek osiem osiem.
No i
Tygrus.
Dream, Dream jest budowniczy.
no i jeszcze Tygrys. Tygrys.
Tygrus.
Tygrys.
Co?
Przedstaw się.
Jestem adminem i jestem tygrusem.
Yy.
Dobra. I pokazuję wam texture pack. Y, oczywiście nazwa w tytule, ktoś tutaj się bawi. Y, nazwa w tytule i link w opisie do texture packa. No i tak wyglądają rzeczy. Y, jakaś linia, to, to, to. W środku pokażę, jak to jest.
Yy. Aha.
E, tak, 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 tak i takie rzeczy.
Przepraszam, że się że wtrącam się na odcinek tutaj rzeczy z...
Okej. I... A, zapomniałem dać łódkę. Sorry, w jednej coś y, poprawię. Y,
Pokaż, jak wygląda ogień, jak się palisz.
czekajcie, ja za chwilę pokażę, teraz szukam łódki. Tutaj, nie, to mel. Mm, a tutaj, płacę. Dobra. Y, łódka to... Czemu nie mogę postawić łódki też? Dlaczego nie mogę postawić łódki?
Ja nie wiem.
Szybciej mogłem.
I mnie przed chwilą wywaliło.
Dobra, no to dalej chodźmy. Łódka wygląda tak. Y, no kto zrobił, że już nie ma laga? Ciągle kto psuje tutaj.
Mm, ja.
Kto zrobił, że nie ma laga? Trzeba już laga dać.
Dobra.
No nie, nie wchodzi.
Filmik.
No. I właśnie teraz pokażę, jak się to wygląda. A teraz jak dla, dla mnie. I, i takie rzeczy. Głowy.
Przed chwilą
Tutaj głowa creepera, tutaj człowieka, tutaj zombie, tutaj czarnego szkieleta. A, i jeszcze białego szkieleta dam. Nie wiem, dlaczego nie dałem. E, przepraszam.
czarnego.
E, tutaj jeszcze. Nie, czarnego dałem. Tutaj tory, a tutaj pięcie i kwiaty.
Mobów nie będziemy pokazywać.
No i tabliczka.
Z W.
I tutaj biblioteka. A, i pokażę enchant. E, zenchantuję coś. To znaczy wiesz.
No, ósmy level.
Dobra, jestem.
O. Ten jest słaby, ale dobra.
Jestem, już jestem, jestem, jestem.
Y, no to już kończę ten odcinek. Y, przy, y, nie przywitajcie, tylko powitajcie się. <laughs> Jakiś tak. A to ja powitam się. Y, no to y, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie.
To cześć.
Y, cześć i pa.
Siemano, Rafa, cześć.